Pięć pięcioosobowych zespołów stanęło w ostatnią niedzielę do rywalizacji o Puchar Wójta Gminy Doruchów. To główne trofeum turnieju Sołectw, którego druga edycja odbywała się w Tokarzewie. To nie przypadek, ponieważ właśnie ekipa tej miejscowości okazała się najlepsza przed rokiem, kiedy gospodarzem wydarzenia było sołectwo Wrzosy. Zgodnie z przyjętą zasadą zwycięzca przyjmuje na siebie obowiązek organizacji kolejnego turnieju, choć w tym roku stało się inaczej. Dlaczego? Wyjaśnienie za kilka chwil. Impreza jest inicjatywą oddolną samych sołectw.
To już jest druga edycja i myślę, że mimo dzisiejszej mało sprzyjającej pogody, myślę, że to była trafna decyzja i, i udane przedsięwzięcie.
Choć chodzi przede wszystkim o dobrą zabawę, to duch rywalizacji był także wyraźnie wyczuwalny.
Zgadza się, ale patrząc na zawodników, nie ukrywam, że też widzę, że gdzieś tam ta rywalizacja jest taka troszeczkę napięta, czyli mimo dobrej zabawy gdzieś ta rywalizacja międzysołecka jednak jest. Także cieszy nas to, bo właściwie chodzi o zabawę. Tylko i wyłącznie o integrację tych sołectw, integrację mieszkańców i o dobrą zabawę, o nic więcej.
Organizatorzy przygotowali zestaw kilku konkurencji, które drużynom pozwoliły wykazać się ogólną sprawnością i szeregiem różnych umiejętności, a publiczności dostarczyły sportowych emocji i powodów do szerokiego uśmiechu.
Wymyśliliśmy właśnie krowę udój, rzutem snopem, przewóz snopów na tarczę.
Wtyczki, czyli pachołka jest jeden punkt, za spadnięcie, za spadnięcie równoważnie jest pięć punktów lub można się cofnąć i poprawić, wtedy punktu nie będzie.
No i jeszcze była szczelnica. No to też jest dobra konkurencja, można sprawdzić tam, <laughs> czy wyszczeli się tą dziesiątkę, czy nie.
Zachęcamy za tym pacholikiem.
No i przeciąganie liny będzie na koniec, takie już pozakonkursyjne.
Co godne podkreślenia, we wszystkich konkurencjach startowała również ekipa dowodzona przez panią wójt. I tu niespodzianka, ponieważ wyszła z tej rywalizacji zwycięsko. Na szczęście dla pozostałych drużyn Urszula Kowalińska i jej zawodnicy nie byli ujmowani w klasyfikacji końcowej.
No to nie, no to trzeba jakiś lepszy wóz dla pani wójt.
Tak mnie tu sprowokowano, nie ukrywam, i dlatego pokusiłam się na to, żeby wziąć udział, ale tak spontanicznie, ja tak pozakonkursowo, nie ukrywam, tak dla zwykłej zabawy.
Walka o Puchar Wójta Doruchowa toczyła się do samego końca. Przed ostatnią konkurencją na prowadzeniu była reprezentacja Przytocznicy, ale w ostatniej chwili została wyprzedzona przez gospodarzy i to oni drugi raz z rzędu mogli cieszyć się ze zwycięstwa w turnieju sołectw. Teoretycznie więc zawody za rok również powinny odbywać się w Tokarzewie. Jak jednak zdecydowano, aby dać szansę wykazania się innemu sołectwu, obowiązki gospodarzy powierzono drugiej w klasyfikacji końcowej Przytocznicy.
Szarpiecie ma do pompę. No.
No bardzo nam jest miło i daliśmy z siebie, ile mogliśmy dać i myślę, że chłopaki też się spisali. Było super, fajna zabawa. Po to tu jesteśmy, żeby się dobrze bawić. Taki trochę spontan, ale, ale przeważnie tą ekipą, co żeśmy występowali, to, to tak na wszystkich imprezach razem jesteśmy. Przede wszystkim fajna zabawa, wszyscy się fajnie bawili. Jest super.
Sportowej walce towarzyszyły atrakcje dodatkowe, przeznaczone głównie dla dzieci, a wśród nich nauka ekologicznych zachowań poprzez zabawę na stoisku Zakładu Zagospodarowania Odpadów Olszowa.
Chodzi przede wszystkim o to, żeby wśród właśnie młodych ludzi, jak najmłodszych, wprowadzać zasady segregacji odpadów, żeby pokazywać im, jak to wszystko działa, jak po prostu trzeba postępować już w zasadzie od, od małego, prawda, żeby no, ten nasz mały, powiedzmy, teren po prostu zabezpieczyć przed no, niekorzystnym wpływem też tych odpadów, prawda, które każdego roku, można powiedzieć, coraz więcej gromadzimy i produkujemy. Mamy, mamy zabawy dla dzieci, różne jakieś tam konkurencje, prowadzimy też działalność na terenie naszego zakładu.
Zabawy?
Mogą, powiedzmy, nawet całe szkoły sobie przyjeżdżać do nas, są prowadzone zajęcia edukacyjne z paniami, także to wszystko działa w ten sposób u nas. Można sobie zobaczyć też, jak wyglądają te wszystkie procesy, nie tylko segregacja jakichś odpadów, odpadów, a na przykład kompostowanie, jak to wygląda na przykład na sortowni u nas, jak, jak te po prostu już gotowe jakby produkty, które powstają z tych odpadów, wyglądają. Można zobaczyć, jak rekultywujemy kwaterę, no i takie różnego rodzaju rzeczy.
Dodajmy, że poza konkurencjami turniejowymi rozegrano też zawody w przeciąganiu liny. W finale naprzeciw siebie stanęły drużyny władz samorządowych i sołectwa Doruchów drugi. Zwyciężyła ta druga, ale w dość zaskakujących okolicznościach. Ekipa wójt Kowalińskiej postanowiła bowiem przerwać pojedynek, zanim ten na dobre się rozpoczął. Jaki przebieg będzie miał turniej sołectw w przyszłym roku? Już dziś zapraszamy do Przytocznicy.
trzysta dwadzieścia sześć przecinek dziewięć. I proszę Państwa, bardzo mi miło, proszę Panią Wójt o wręczenie pucharu z Panią Przewodniczącą drużynie Tokar, kapitan drużyny Tokarzewa. Gorące brawa tam.